Siemanko wszystkim, witam was bardzo serdecznie z tej strony Draco. Widzimy się w kolejnym odcinku Dead by Daylight Adepci. Wow. Dzisiaj jestem sam i słuchajcie, zrobiłem takie szacher-macher, bo dzisiaj gram... O fuck, poczekajcie, bo jeszcze oczko potrzebujemy. Szybko, szybko, szybko. Oj, lol. Jaki jeszcze perk powinna ona mieć? O Jezusie, poczekajcie, to ma... No, ostateczny cios Lori jeszcze właśnie. Gramy dzisiaj z ostatnią ocalałą, z ostatecznym ciosem i z obiektem obsesji. Specjalnie, słuchajcie, Davida Kinga pominąłem na razie, bo na razie będziemy sobie grać Lori. Ze względu na to, że wiecie, jak obiecałem, tamten odcinek, w sensie Davidem, nagrać muszę z Gosią i Zeryczkiem, wiecie, trzy będą pełzające się niedoleczone gąsieniczki. Mam nadzieję, że to nam wyjdzie i to na pewno się pojawi gdzieś w przyszłości. Jest ciemna noc, kiedy to nagrywam. Mam nadzieję, że kamera wszystko ładnie nagrywa. To się tak zbliża, żeby było mnie, wiecie, lepiej słychać, lepiej widać. I cóż, mam nadzieję, że uda mi się tutaj, wiecie, rozwalić system. Wziąłem sobie punkty, e, torcik, żeby mieć dużo punkciorów, bo ja lubię dużo punkciorów. Włosy jak zwykle nieułożone. Kupa, ale już przyzwyczailiście się do niej. No i mam nadzieję, że uciekniemy, bo generalnie z tego, co zauważyłem, średnia ucieczki, ucieczki? Tak się nie mówi. Średnia ucieczek, też tak się nie mówi, ale w każdym razie uciekamy bardzo często w adeptach, więc mam nadzieję, że tym razem też nam się to uda. I cóż, zapraszam was oczywiście na grupę na Facebooku Mugole Dracusia, zapraszam was na Twitcha na Dracusiek, tak się nazywam, i na Instagram Dracusiek, bo generalnie tam też jestem. No i w każdym razie pamiętajcie, że teraz właśnie twitchuję sobie, tak, i możecie spotkać mnie na live'ach i będziecie mogli sobie ze mną pograć w różne gry, w różne gry gramy. A teraz jesteśmy w Dead by Daylight Adepci. O kurde mać. Zapomniałem, że ona się nie może patrzeć. Kurczę, blaszka. I czemuż ją słyszę? To znaczy, że ona też mnie widzi? Ej, to kurde, ciężko będzie się nią grało. To jest taki myk, że ja musiałbym na nią spojrzeć. Fucking shit, dupa, Jasio, idź mi tutaj. Bierzesz. Ej, lol, dlaczego ktoś się rozłączył? Przecież ja tak dobrze się tu ganiam, jak zwykle ostatnio zabójcą. No, widzicie? Tu coś się świeci, sre, tu, tu, tu. O kurde. Tak, jestem jeszcze obiektem obsesji. Mam nadzieję, że nie zginę jakoś za szybko. Bo generalnie... Fuck.
Where are you to go? Co tu się dzieje? Ej, czy wy to widzicie? Hashtag lol, hashtag X D, hashtag, hashtag. Ja tu się... Aha, ktoś tam sobie robi mecz. Ja tu próbuję się ganiać jak zwykle. I mi spacja nie zaspacjowała. A dlaczego tam ci się rozłączyli, halo? Przecież jak im się grać nie chce, to proszę nie grać. Tak się nie robi. Tutaj Dracuś, wiecie, nie ma teraz możliwości uciec Lorusią, która jest przeklątwiona. I powinienem też odcinek Lori zostawić z Gosią, bo Gosia bardzo nie lubi Lori. A ja bardzo lubię Lori. W sumie mi ona jest obojętna. Tak, pani z Halloween? Pani od Myersa? <clears throat> O. <clears throat> Mogę teraz patrzeć w sumie na tą wiedźmuszkę. No chodź tu. Feliksik został. Kurczę, słuchajcie, jak ja lubię tego właśnie nowego Feliksa. W tym moim wdzianku, którym nie mogliście podglądać ostatnio. W sumie w piątek był odcineczek, jak grałem sobie Feliksikiem, Zeryczkiem. O, ostateczny cios właśnie Lorusia ma. Kurczę, blaszka, nie wiem jak mam się leczyć i gdzie ja tutaj... O, tu za drzewkiem się wyleczymy, proszę bardzo. Patrzcie, jakie ładne widoki tutaj są. O, cześć. Skąd się tu wziąłeś? Ja <clears throat> wyjrzał tak, wiecie, i zobaczył, gdzie jest. Tam jest. <laughs> To było takie szybkie. Sayonara, bitches, ty Franklinie, znaczy Feliksie, czy tam Kiwie. No kurczę, tak powiem wam, o, tu zrobiłeś gena. Że w dwie osoby to tak naprawdę jest ciężko. O cokolwiek. Może... O Jezu! A skąd ona wiedziała? Słuchajcie, bo ja muszę zobaczyć, jak te perki działają w takim razie, bo coś... E, coś za szybko na nas znalazło, przecież na nawet nie patrzyłem. Dobra, Felix, sayonara bitches rób, albo weź mnie tu osłoń. Swoją piersią. Pierwszą. Pierwsią. <laughs> LOL, X D, hashtag. I dupa Jasio, już mi się skończył ostateczny cios. I tak nie gram. Weź ty znajdź innego jelenia, co? To, że ja tutaj gram... Ja nie pamiętam... O. Aha. Nie w plecy, tak, w plecy świeć, kurczę. Tu uciekaj, bąbel. A ty powinnaś się z nami bawić, ty kretynko. Nie wiem, jak ci ludzie grają, słuchajcie, naprawdę nie wiem. Sayonara. Uciekłem, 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 uciekłem i mam nadzieję, że ona mi krzywdy teraz nie zrobi. Gorzej jak zrobi.
Ucieknę, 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 cisnę. Świeć latarką, świeć. Świeć latarką, świeć. Świeć latarką, świeć. Powiesił mnie. A co bąbel jeden. Jakąś paletiren machen bym sobie trzasnął. Zastanawiam, skąd ona wie, gdzie są ludzie, bo generalnie psik mi stąd na go. Ja tu wiecie, potrzebuję przeżyć miliony godzin. W ogóle kiedy to nagrywam, słuchajcie, to już mam w Dead by Daylight siedemset... Aha. czterdzieści pięć godzin. Dobrze, mam ostateczny cios, jak wiecie, troszkę ten mecz się przedłuży. Nie to, żeby było coś specjalnego, generalnie ten mecz to jedna wielka katastrofa kupa. Ale to widzicie, jak się uwzięła na mnie, kurde, ladacznica wstrętna. I do tego też tak się nie robi, no halo, że wiecie, ludzie uciekają i co? Tam się nie patrzę, ja tu się wezmę, roz, rozłączają się. Aha, ona tutaj bąbelka uderzyła, to ja tu się tak wyleczę, wykiziam, wymiziam. Mam nadzieję, że krzywdy mi nie zrobią. O Jezu, jaka żyła mi wstrętna wyszła na czole. Wiecie, ja tu się wykiziać muszę. I do jakiegoś... Fuck. Fuck, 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 fuck. dziesięć razy jeszcze przez to okno przeskocz może, co? Dobra, idę go jakoś wychyl... O Jezu. Jak ona mnie tu teraz znajdzie... Trudno, biegnę tam. Najwyżej umrzemy. Już dupa goni Przemka, Dżemka. No muszę, no. Ostateczny cios mi się skończył. Ta jej latarka... O Boże, no. No kupa mecz. Ale to wszystko wina tych, kurczę, tych rozłączonych mutantów. Filip, ach, bana, słuchajcie, dla nich niech płoną, niech giną. I niech nie grają. O, ja tu mam soczek, także poczekajcie, będzie project placement, taki malutki. Wy zamykacie oczy i nie widzicie, co piję. Sam w sumie nie wiem, co piję. Gdzie ty idziesz, halo? Czekajcie, bo już mogę... O nie, ona go powiesiła. A ja się schowam w krzaki i mnie nie znajdzie. O. O. Ona mnie znajdzie, kurczę. No i znalazła Dżemusia. Dżemusia słodziaczusia. <laughs> Dobra. Powie... A co ty, ty tu nie wieszasz? Co ty będziesz się bawiła teraz z nami?
O, w końcu, no na punkty leci. Dobrze, ściągnę go. Jednak jest kochana, zobaczcie ją. O, ściągnę cię. Już tak, nachapałaś się. A wyleczysz mnie? No, i takich to ja lubię. No, weź mnie lecz. Tykaj, ty mnie. No, lecz mnie. Patafianie, no głupi ty bambuwanie. No super, pięknie to zrobić. No pięknie, żeś to zrobił, no. Chodź mnie tutaj stawiaj. Albo mi stawiaj. O, wątróbki dla was wszystkich, moje kochane słodziaczki, prosiaczki. Zerknąć, co tu się dzieje, a nic się nie dzieje. Daj mi tutaj się nachapać punkciorków. No weź mnie wylecz, co? Ja tutaj... No halo! Słuchajcie. O. Jeszcze bym chciał gena zrobić, wiedźmo. Dobra, no stykasz mnie? Stykaj, ty mnie, stykaj, stykaj. Hu, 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 hu. Powiem wam, że tak we dwójkę jak się gra, tak zero adrenaliny, zero niczego, tylko taka, no aaa! Wiedźmusia rozłączusia. O, a bujaj się ty wieśniaku jeden. Idę sobie gena szukać. Idę sobie gena szukać, szukam, szukam sobie gena ja. O, jest Jean. <laughs> Uciekłem jej. Zostaw mnie, zostaw mnie. Jak ona mnie podniesie, słuchajcie, to ja po prostu trzasnę. Jestem agresywny ostatnio. O, aż es em es a dostałem, co tu się dzieje? A, pogoda mi powiadomienie. Nie bij mnie. Róbcie geny, wyróbcie, róbcie. I maluszek wjeżdża za trzy, dwa, jeden. Nie ma. Nie. A, buja się niech leży, no. O Jezu. Ulecz. No nie ulecz. Ej, co się stało? Aha. No co, nie pozwolisz nam Gina zrobić? Why? Tell me why? I say goodbye. I żaróweczki wykręcamy. Włas mi znalazłaś, Niuniu? Ta, dupa, to jakbyś mi włas znalazła. No i co ja wam powiem, no. Nie przeżyłem. Umarłem nawet.
Ale cóż, widzimy się zaraz w następnym meczyku, tylko to sobie jeszcze rozdam punkciki. No, nikogo. Zdjąłem, patrzcie, dwóch! Kurczę, może w końcu mi się ta archiwa uda zrobić. Nawet dwudziesty poziom sobie wbiłem, piąty, znaczy dodawać dwa, to się nie potrafię, ale matematyka ciężka jest. O, jeszcze mam parę minut, słuchajcie, bo dzisiaj jest, kiedy to nagrywam, są kuchenne rewolucje. Czekajcie, czy ja już mam jakieś wdzianko fajne? Mam to, ale nie będę chyba tego kupował, bo generalnie nie opłaca mi się tak, te spodnie bym chciał. Nie, raczej nie zdążę, więc ta archiwa, słuchajcie, to już jest katastrofa. Dobra, nie przedłużając, zaraz się widzimy again. I posiadłość moja małka, ja małka posiadłość. Dzień dobry, ja znowu widzę zabójcę, no i szlak by to trafił po prostu. Ja nigdy nie zrobię tego osiągnięcia. Ale za to mogę sobie podłubać w apteczce, w skrzyneczce. Wziąłem sobie, słuchajcie, teraz punkcioszki. Yy, jeszcze raz agent to samo. Ostatnio zdobyłem ich bardzo dużo, dostaliśmy kropelkę przecież. I teraz jest plan taki, o, żeby uciec. Gdzie jest mordulec? Nie ma mordulca. A i gramy na tej fajnej, przerobionej mapie. I jest totem. I jest maluch. Słuchajcie, a jak wam się podobają? Bo nie pamiętam w sumie, tylko na live chyba poruszałem ten temat nowych map, bo chyba nie. A może nagrywaliśmy z Gosią i z Erykiem? Nie pamiętam, kiedy to było. Jak wam się podobają nowe mapy? Dzwonek? Mi się generalnie podobają. Nie wiem, która. Ta emoka, czy jest ładna? No nie widać na niej różnicy. Ja się nie mogę doczekać, słuchajcie, jak przerobię Ormond. Przerobiony Ormond będzie... O kurde, łowczyni. E, super, tak myślę. No i farma też myślę będzie ciekawa, będzie teraz, teraz taka bajkowa. A myślę, że zrobię ją taką, e, kurde, taką mroczną bardziej. Albo na przykład też Gideon jak przerobią, albo wszystkie w sumie jestem ciekaw jak przerobią. Dla mnie mogli, wiecie, jak zrobić taką grafikę żyletę. No ale zobaczymy, no. W ogóle nie słyszę malucha, to mnie martwi. Ach, nie mój problem. Ale dlaczego? Czekajcie, aha, dobra, wiesza go. <laughs> Tak wiecie, tak dyskretnie. Kurde, ciekawe, czy on mnie widział. Myślisz, że on mnie widział? Co oni tam kombinują? Powinienem... O nie, tutaj David widzę się skrada. Ja powinienem iść po niego, żeby, wiecie, go ściągnąć. Ach. Ostatnio tak powiem wam szczerze, że nie gram w Dead by Daylight. Już tak... Ostatnio w sumie ciepło było, ja chory byłem i tak jakoś... Fuck, bujaj się. E, jakoś tak nie było, wiecie, czasu, żeby to wszystko ogarnąć. A kurczę, mówię, no te wszystkie tutaj e, archiwa się same nie zrobią. Cześć. Ciekawe, czy on mnie widzi, czy on mnie słyszy, co on robi. No tato, kurde, jak tak kaszle, jakby miała covida, astmę i w ogóle zapalenie płuc jakieś. O, dobrze, że apteczkę sobie wziąłem wykoksaną, wyrąbaną w kosmos. O kurde. Tak się nie robi, jestem kobietą. Halo, bąbel. Proszę tutaj ostrożnie. Jestem, wiecie, szklany jak jajeczko.
No ty, na mój widok psujesz geny? Tu się puknij, ty. Nigdy się nie nauczą. Nie ściągaj mnie jeszcze. Dobra, chciałem się napić soku. O, czekajcie. Bierz mnie, ściągaj. O, totem. <laughs> A zniszczę sobie, jak już tak wiesz, wiecie, stoi. Zostało łowczyni chyba kołysanka, tak, I think, myślę. Ładnie tu w tych krzaczkach jest. Takie teraz są H D. Bujaj się, nie widzisz, co ja robię? Sraka. <laughs> Sraka z y, głuptaka. Chodź mnie ściskaj. Tam wiecie, nie patrzę na mordercę. Fuck. Jak on tu do mnie przyjdzie, słuchajcie, to jest podejrzane ten perk. Czy to niemożliwe, że on mnie widzi? Dobra, tam nie kampi nigdzie. Dobra, bujaj ta się, idę po niego. O fucking shit. Myślisz, że mnie zauważył? Nie, nie mnie. Koleżankę zauważył. Ty się nie ściągaj, bąbel. Już Dżemuś idzie po ciebie. No i tak, już ten, już tu. A bujaj cię weź. Ja tak się nie bawię po prostu. Tak. Drzewo! Wyrosło mi przed ryjem. Kurde. Potem. Najpierw kejcioszka, potem totem. Co ona robi, że idę sobie punkty zbierać? W tym meczu już nic nie wyszło. O cię wpytę, by cię pan się chapnął, ty brrr. Tutaj Warburg sobie chodzi. Tutaj Dracuś sobie lata. Tutaj krzaki są... Co? Co tam takie światło świeci? Sąsiadów widać teraz przez okno. Na dziewiątym piętrze mieszkam teraz. Wysoko. Mam, słuchajcie, taką babeczkę. W kuchni jak sobie na przykład gary myję albo gotuję. Mam okno. Oła, sorry. I naprzeciwko mnie jest babeczka. Słuchajcie, co ona w samym stanie kulata. I tak naprzeciwko mnie, tak jak widzicie, mamy okno. I po prostu, o, totem. I widzimy się. Śmieszne, nie? Gdzie tam w samym stanie? Po prostu, gdzie do ludzi? Bier mnie, chwyć mnie. Powiem wam, że ten mecz nie idzie nam dzisiaj.
Wątróbki dla was. O, oczówki. Lunetka. Czemu nie widzę mordulca? Dobra, czekajcie, trzeba się troszkę skleić. Apteczki mi zbraknie na pewno, ale mówi się trudno. Jo, jo, tak w ogóle przez ten mikrofon widać, jakbym ręki nie miał. O kurde, shit. Nie kasłaj tak, no. Ile razy ci mam mówić, że nie wolno zarażać ludzi. O, generator. I wróbelek jakiś. Papuga. O. Kurde, jak mi się tu zniszczył paletę. Liście spadają, jesień już idzie, kurde, blać. Dobra. No już słyszę, już leci pewnie, już leci do mnie, leci, leci i mnie przeleci. Tak? Trochę, trochę ci się włosy palą. Nie widzisz, nie słyszysz? Ani nie. Jak on tak kobietę od tyłu mógł podejść, wziąć? Ja się tak nie bawię w ogóle. O. Powiem wam, że Lori nadal jest pechowo. Nie da się grać. O. Maseczka na ryj. I ucieczka. O, ale dwa geny do końca. Mówi się trudno i żyje się dalej. O, ale zobaczcie. <laughs> Jakieś zadanie zrobiliśmy Lori. Nawet nie wiedziałem, że takie coś mam. No nieistotne, słuchajcie, słuchajcie. Mam nadzieję, że ten niefortunny, nieudany odcinek Lori wam się podobał. Mi się grało super. Trzymajcie się, do zobaczenia i pa. Serduszko dla was. O, pa, pa.